Cześć, cześć. Um, witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy pięciominutową obsówkę. Bardzo Was za to przepraszam. Spróbuję się jeszcze połączyć z Instagramem. W ogóle będzie dość głośno, bo jestem w ogrodzie i chyba coś wywożą. Czekajcie, tu jestem, tu jestem. Na YouTubie nie wiem, czy się uda, żeby to się wszystko nie, nie przewróciło. Cześć, witam Was serdecznie. Są trzy osoby. Jest Andrzej. Kogo jeszcze witam dzisiaj? Powiedzcie mi, czy połączę tu też. Cześć, kogo witam? Są cztery osoby. Przedstawcie się, proszę. Sześć osób, ale nie, nie znam waszych imion. Jakbyście mogli napisać swoje imiona, to byłoby cudownie i będziemy wtedy zaczynać. Okej, świetnie. Witam wszystkich też na Instagramie i jesteśmy też na YouTubie. Zuzanna. Ojej, i cały personel ze szpitala. Cześć, Alicjo. Z dziewięćdziesiąt osób. Dobrze, będziesz tłumaczyć na hiszpański. Kochani, jedziemy, bo dzisiaj mamy bardzo dużo wartości merytorycznych. Będę patrzyła na wszystkie trzy ekrany, zobaczymy, jak mi się to uda. Na ostatnim live'ie mówiliśmy sobie o diecie rozdzielnej, było o zakwaszeniu żołądka i o piciu alkoholu podczas jedzenia. I wtedy padło takie pytanie, czy lampka na przykład czerwonego wina jest zdrowa podczas jedzenia. I ja wtedy powiedziałam, że nie, dlatego że utrudnia trawienie i obciąża wątrobę. Ale ym, pewne składniki w czerwonym winie, takie jak antyoksydanty, faktycznie w tym trawieniu pomagają. Także jeżeli chodzi o alkohol, to działa to na dwóch filarach. Z jednej strony w pewien sposób obciąża wątrobę, z drugiej strony są te antyoksydanty, które pomagają w y, trawieniu. Jeżeli chodzi o zakwaszenie żołądka, cześć Haniu, bardzo się cieszę, że do nas dołączyłaś, że znalazłaś czas i go spędzisz tutaj z nami. Jeżeli chodzi o zakwaszenie żołądka, to mówiłam Wam o tym, że warto to robić na przykład octem jabłkowym przed jedzeniem. I teraz chciałabym troszeczkę rozszerzyć ten temat. Pokazywałam Wam układ trawienny na poprzednim live'ie. Jeżeli ktoś go nie widział, jest na grupie Zielone Zdrowie i można go zobaczyć do końca wyzwania. Wiem, że na grupie Zielone Zdrowie mnie dobrze słychać, więc jeżeli jesteście na YouTubie albo na Instagramie i słabo mnie słychać, to zapraszam Was na grupę na Facebooku na Zielone Zdrowie, dlatego że mam jeden mikrofon i on jest podłączony do, do grupy.
Więc jeżeli chodzi o żołądek, to jest tak, słuchajcie, że jeżeli ten żołądek jest niedokwaszony, czyli jego P H jest na przykład większe niż dwa, to wtedy nie trawią nam się białka. Białka nie rozkładają się na aminokwasy. Ten pokarm zalega w żołądku. Co się dzieje, jeżeli on tam zalega? Nie domyka się zawór. Wtedy bardzo często mamy zgagę. Zalegający pokarm spędza dużo, dużo więcej czasu w żołądku i potrzebujemy wyrzutów dużej większej ilości kwasu żołądkowego, żeby ten pokarm strawić. I mamy takie zarzuty kwasu. Czyli jeżeli macie zgagę albo wraca wam pokarm, to bardzo często powodem tego jest niedokwaszony żołądek. I branie wszystkich leków, które zobojętniają kwas żołądkowy, przepisywane przez lekarza, jest tak naprawdę szkodzeniem sobie, takim przebijaniem sobie stopy. Dlatego, że te leki jeszcze bardziej zobojętniają kwasy żołądkowe, a tak naprawdę powinniśmy je wzmocnić, żeby ten proces trawienia przebiegał szybciej i ta treść pokarmowa przechodziła po prostu dalej. Zwieracz ym, też ma to do siebie, zwieracz między przełykiem a żołądkiem ma też to do siebie, że on się nie domyka, jeżeli y, w żołądku jest za wysokie P H, czyli jest zbyt zasadowy. Dlatego, że żołądek myśli, że to może jeszcze jest taki proces trawienia. Co się dzieje później, jeżeli nie dotrawimy tych białek, jeżeli nie uda nam się ich ściąć w, na pierwszym etapie w żołądku? One takie niedotrawione przechodzą dalej i w postaci białek, a nie aminokwasów. Pamiętajcie, że aminokwasy to taka mała cegiełka. Tak jak pokarm rozkłada się na trzy grupy, są to węglowodany, tłuszcze um, i białka, to potem te grupy rozkładają się na jeszcze mniejsze grupy i one tworzą takie cegiełki, z których możemy budować, budować różne inne rzeczy w naszym organizmie. I właśnie białka powinny się rozkładać na aminokwasy, czyli takie najmniejsze kawałeczki. Jeżeli to się nie stanie, jeżeli to białko się nie zetnie w żołądku, to, takie, to taka duża cząsteczka w postaci białka jest wchłaniana przez organizm. Ale nasz organizm nie lubi białka z pożywienia i często powoduje to różne reakcje alergiczne, reakcje autoimmunologiczne. Także niedokwaszony żołądek leży u podłoża bardzo, bardzo wielu chorób. Również o podłożu autoimmunologicznym. I jest ogromna odpowiedź naszego organizmu. Więc jeżeli coś się Wam dzieje, macie problemy z tarczycą, macie różne dziwne objawy. Cześć Ewo, bardzo fajnie Cię widzieć. Macie różne objawy. Zacznijcie od sprawdzenia tego, czy Wasz żołądek jest odpowiednio zakwaszony. Świetnie tą metodę wytłumaczył Jerzy Zięba. Można to zrobić w, w domowych warunkach, na przykład wypijając odrobinę wody z sodą i sprawdzając, po jakim czasie nam się odbije. Powinno się odbić do dziewięćdziesięciu sekund. I gdyby tę metodę możecie łatwo znaleźć w internecie.
Um, śmigamy dalej, czyli wytłumaczyłam o alkoholu, wytłumaczyłam o zakwaszonym żołądku. A dzisiaj będzie cudowny temat, bo dzisiaj Wam opowiem o mleku. I um, czy jak będziesz pił mleki, mleko, to czy będziesz wielki? Bo była taka kampania reklamowa, nie wiem czy pamiętacie, która mówiła właśnie o tym, dzieciom się w przedszkolu i w przedszkolach i szkołach fundowało mleko, byli sławni aktorzy, koszykarze, którzy mówili, że pij mleko, będziesz wielki. Jak to z tym mlekiem jest? Z mlekiem jest tak, że mleko faktycznie jest zdrowe, ale dla cielaków. I u krów jest tak samo jak u ludzi, czyli krowa ma mleko wtedy, jeżeli się, jeżeli urodzi cielaka i te, tego cielaka musi wykarmić. I realnie jest to okres około sześciu tygodni. Jeżeli ten cielak już podrósł, to krowa, krowa jak gdyby kończy jej się to mleko. Więc co robią ludzie, co robią farmerzy, żeby krowa miała jak najdłużej mleko w swoim organizmie? Karmią krowę hormonami, żeby w pewien sposób oszukać jej organizm, który powinien produkować tego mleka jak najwięcej. Czy sztucznie pobudzenie organizmu do produkcji mleka i te hormony później w tym mleku się znajdują, czy to jest zdrowe? To już taki pierwszy, jak gdyby pierwsze pytanie. Później kolejne pytanie. Taka krowa, która jest na hormonach, dużo szybciej choruje, łapie różne infekcje, przeziębienia. Bardzo częstą taką chorobą u krów jest zapalenie sutka, zapalenie wymiona. No i to, jak gdyby stosuje się antybiotykoterapię, czyli często taka krowa jest na hormonach, ale też ma w sobie jak gdyby pozostałości po tych antybiotykach, które często bierze. Cześć Renatko, bardzo się cieszę, że do nas dołączyłaś. Mówimy o mleku. Um, To są pierwsze jak gdyby podstawowe założenia. Poza tym mleko teraz hoduje się na mm, skalę przemysłową, czyli te krowy stoją w boksach i karmi się je po prostu mieszankami pszeniczno-zbożowymi. Więc to jak gdyby krowa, która widziała łąkę, niewiele już jest takich w Polsce. Kolejna sprawa to jest proces produkcji. Każde mleko, które możecie kupić w sklepie, podlega pasteryzacji. Co to jest pasteryzacja? To jest po prostu gotowanie w wysokiej temperaturze. I to jest pierwsza sprawa. Czy coś, co jest poddane tak ogromnej obróbce termicznej, jest tak naprawdę bardzo zdrowe? A druga kwestia to jest y, homogenizacja. Ale podczas jeszcze tej pasteryzacji, y, co się dzieje z tłuszczami, jeżeli jest na przykład bardzo wysoka temperatura? No, tłuszcze się utleniają. Jeżeli na przykład, to też możecie zauważyć, na przykład jeżeli zostawicie masło na dłuższy okres w lodówce otwarte, ono jełczeje, ma taki charakterystyczny smak. I te wszystkie tłuszcze, pozytywne tłuszcze, które są w mleku, właśnie w taki sposób um, przetwarzają się w rzeczy, które są dla nas tak naprawdę szkodliwe. Nie wiem, czy kiedykolwiek karmiliście takie dzikie koty mlekiem. One po prostu od razu mają biegunkę. Dlatego, że w mleku znajduje się kazeina i laktoza. Jedno to jest cukier, drugie to jest białko i tak naprawdę obu rzeczy dorosły człowiek czy dorosły kot w ogóle nie trawi. Także jedzenie czegoś, czego nie trawimy, powoduje, że w naszym przewodzie pokarmowym zalega śluz, bo te rzeczy są niestrawione, czyli one muszą być wydalone. Ale mają też taką charakterystyczną strukturę, że generują genera- generalnie śluz w organizmie.
Czyli tak, mleko nie dość, że jest bardzo przetworzone, słuchajcie, zacznie u mnie padać zaraz, no to zmoknę. To będę, będę szybciutko mówiła i już będę kończyć. Czyli zalega śluz w organizmie, jest poddane wysokiej obróbce termicznej. Um, ma w sobie laktozę i kazeinę, które są najważniejszymi takimi um, alergenami w organizmie człowieka. No naprawdę już pada. Um, a co z tym mlekiem od prawdziwej wiejskiej krowy? E, kwestia, kwestia kazeiny, pyta Alicja, kwestia kazeiny i laktozy jak najbardziej zostaje. Od takiej wiejskiej krowy to, co warto brać, to na przykład śmietanę. Tam jest dużo więcej tłuszczu, e, więc jak gdyby ten stosunek e, tych rzeczy, na, na który, wobec których możemy rozwinąć alergię, jest mniejszy. No i wiadomo, że jeżeli będziemy pili to mleko raz na jakiś czas, to nie ma problemu, ale bardzo wiele osób po prostu ma taką praktykę, że codziennie rano, a szczególnie dają to dzieciom, dają płatki z mlekiem i to jest naprawdę szkodliwe. Długoterminowo to jest bardzo szkodliwe. W ogóle fosfor z mleka to jest, to jest naprawdę ogromny przekręt spożywczy. Fosfor z mleka, wapń z mleka, te wszystkie składniki bardzo źle się wchłaniają. Jeżeli chodzi o stosunek różnych pierwiastków w mleku, on też jest niekorzystny. Ale słuchajcie, troszeczkę robi się mokro. Ale o tym można mówić i mówić. Jeżeli chcielibyście, dajcie znać, stworzę Wam jakieś materiały, które dokładnie tłumaczą kwaśne mleko. Kwaśne mleko jest dużo fajniejsze, dlatego że to jest naturalny probiotyk, ale kwestia zaśluzowania organizmu cały czas zostaje. Um, Także dużo fajniejsze są na przykład kwaszone warzywa, jeżeli chodzi o odbudowę flory bakteryjnej w przewodzie pokarmowym. Ale zdecydowanie, jeżeli macie do wyboru świeże mleko, albo kwaśne mleko, albo jakiś jogurt, to wybierzcie to z kulturami bakterii. Po prostu będziecie się lepiej czuli i lepiej je przyswoicie. Um, czy macie jakieś pytania do tego, co mówiłam do tej pory? Coś, o, o czymś jeszcze powinnam dzisiaj wspomnieć? Czy można zastąpić mleko? To już przechodzimy do takiego podsumowania. Mleko można zastąpić e, roślinnymi odpowiednikami. Przygotowałam dla Was taki fantastyczny e, P D F. E, o właśnie, Joasia pyta, co sądzisz o mleku roślinnym. Mleko roślinne jest świetne. Mleko roślinne albo mleko na, kasie, na, ba- na bazie kaszy jaglanej. Jest też bardzo fajny przepis na moim blogu. E, Musicie tylko pamiętać, e, koniecznie materiały, jasne, jasne, wrzucę. Musicie tylko pamiętać, żeby jeżeli na przykład robicie z jakichś orzechów, to warto je namoczyć, dlatego że wtedy też w tych orzechach uwalniają się różne mm, procesy i takie mleko jest lepiej przyswajalne, a poza tym łatwiej zmiksować te orzechy. E, Świetne jest e, właśnie mleko z kaszy jaglanej, ale jest bardzo sycące. Pytanie, jak gdyby jakiego smaku oczekujecie. Ja bardzo lubię mleko migdałowe i czasami nawet uda się je kupić za kilka złotych, więc nie musi być takie bardzo drogie, bo niektóre osoby mówią, że jest po trzynaście złotych litr, ale naprawdę da się go, je kupić dużo taniej. A poza tym można zrobić w domu, tylko jeżeli robicie mleko migdałowe, to pamiętajcie, żeby sparzyć migdały i zdjąć skórkę, albo po prostu kupić takie płatki migdałowe i po prostu na bazie tych płatków migdałowych i te płatki migdałowe zmiksowane z daktylem są naprawdę fantastyczne.
Więc przygotowałam dla Was taki P D F, zaraz go wrzucę po live'ie i tam jest, są, jest kilka rodzajów um, nasion i, i jak je zmiksować z wodą, żeby wyszło takie smaczniutkie mleko roślinne. Jeżeli na przykład pijecie mleko do kawy, to to mleko roślinne świetnie się sprawdza. Świetnie się sprawdza też we wszystkich porannych posiłkach, czy przy jaglance, czy przy owsiance, czy przy gryczance. Słuchajcie, już jestem mokra. E, także już będę kończyła. Nie wiem, czy widzicie, że pada. E, w każdym razie świetnie, dlatego że nie będę musiała podlewać niczego w ogródku. Bardzo Wam dziękuję. Przepraszam, jeżeli na początku były zakłócenia, ale e, były jakieś roboty drogowe. Teraz już się wszystko wyciszyło, ale, ale pada. Jeżeli mnie nie słyszeliście na Instagramie, to bardzo zapraszam na grupę Zielone Zdrowie. Może uda mi się podłączyć drugi mikrofon, to samo dotyczy się YouTube'a. Bardzo Wam dziękuję, kochani, Renatko, Alicjo, Joasiu, że do, dołączyliście do mnie na żywo. I do zobaczenia jutro, słuchajcie, jutro o dwudziestej. Jeżeli pojawią się jakieś pytania, to śmiało piszcie na grupie. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej, to tworzę właśnie kurs internetowy, który też opowiada o takim zdrowym odżywianiu, o, o detoksie. Także zalinkuję Wam to, możecie sobie zerknąć. A ja się z Wami na dzisiaj już żegnam i do zobaczenia jutro o godzinie dwudziestej. Kazimierz. Pozdrawiam Cię serdecznie, Kazimierzu, buziaczki.